Cześć, jestem z wami, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo. Nagrywam go tego samego dnia, drugi film tego samego dnia, bo pierwszy był na temat zarządzania kontaktami w chmurze Google'a, nie? A teraz w tym materiale pokażę wam, jak zarządzać kontaktami na koncie Huawei z poziomu komputera, bo też jest to możliwe, nie? A jakby się ktoś pytał, już z góry mówię, czy Samsung oferuje taką opcję, nie? Bo z chmurą Samsunga też możesz sobie synchronizować kontakty, nie? To z tego co wiem, z poziomu komputera nie ma takiej webowej wersji chmury Samsunga, nie? Jeśli chodzi o kontakty. Jak się dowiem, jak się okaże, że jednak jest, to zrobię innego dnia, nie? Taki film, ale z tego co wiem, bo ja chyba już szukałem, to u Samsunga nie ma takiej opcji. No, także pokażę wam, jak zarządzać kontaktami z poziomu komputera na chmurze Huawei. Jak będę miał telefon, to kiedykolwiek dostępny telefon od Xiaomi, to będzie też film na temat zarządzania kontaktami z poziomu komputera w chmurze Xiaomi, ale kiedy i czy w ogóle, to ja nie wiem, nie? Bo jeszcze nie wiem, czy kiedykolwiek będę miał, nie? A teraz wracamy do Huawei'a. Żeby wejść do chmury Huawei, wchodzimy tak, piszemy tak, cloud, też będzie link w opisie, nie? cloud.huawei.com. Otwiera nam się chmura Huawei'owa i teraz tu się logujemy, bo się widocznie wylogowałem z chmury. Albo się zrobił tak zwany load lag, ja na to mówię, czyli strona się ładuje do połowy. Jeżeli tak się stanie, to się nie stresuj, tylko kliknij na klawiaturze F5, żeby odświeżyć stronę. Bo chmura Huawei tak ma czasami. O, jest, no. Tak czasami się potrafi zawiesić. Logujemy się, bo ja to hasło mam wpisane w przeglądarkę, a ono jest zagwiazdkowane, także spokojnie się logujemy. Teraz trzeba przesunąć puzzle, bo czasami tak jest, że trzeba prowadzić kod z captcha albo przesunąć ten puzzle, żeby... To jest antybotowe rozwiązanie, nie? Żeby nie było przeciwko botom, żeby boty nie próbowały się logować do konta. Pyk, pyk, pyk. <clears throat> I teraz trzeba zweryfikować tożsamość. Bo tak jak podobnie w przypadku Google było, tu też mam aktywne 2FA, czyli dwuetapowe weryfikowanie. Klikam zweryfikuj.
I teraz na Huawei'a, o, słyszeliście? No, przyszedł mi kod na Huawei'a. Muszę teraz go wziąć. O, przyszło mi powiadomienie, klikam zezwól i teraz wprowadzam kod. 9, 1 jest jednorazowy, tak spokojnie. 918131. I teraz sobie mogę zapisać przeglądarkę jako zaufaną, żeby nie trzeba było tych kodów 2FA wpisywać, albo niezaufaną, żeby zawsze to było, albo zdecydować można później, nie? Ja sobie zrobię to później, bo ja jak nie muszę to dodawać jako zaufaną, to sobie zostawić, nie? Jeżeli wam się takie coś stanie jak teraz, czyli jest taki globus i chińskie znaczki, to się nie bójcie tego, tylko po prostu zrobił się błąd podczas ładowania strony. Albo awarię ma Huawei. Ale z tego co wiem, wyczytałem w internetach, że to jest 500, 500, 500, kod 500. Zatem się nie bójcie, tylko nie stresujcie, tylko próbujcie jeszcze raz. O, jeszcze raz zweryfikować, tak czasami jest, nie? To jest kwestia tego. O, już jesteśmy w domu, widzicie? No, to jest po prostu błąd serwera, nie? No, a jak wiadomo, Huawei to jest chińska firma, więc były znaczki chińskie, nie? Dobra, wchodzimy w kontakty. <clears throat> I podobnie jak w przypadku Google'a, mamy listę, tylko że tym razem po lewej stronie, tak bardziej w lewo przesuniętą, nie? I od razu mamy tutaj po prawej stronie widok na temat informacji, nie? Widok informacji na temat kontaktu, to chciałem powiedzieć. Naciśnij i przytrzymaj klawisz Shift lub Ctrl, aby zaznaczyć jednocześnie więcej kontaktów. O, to fajnie, nie? Ale wygoda, nie? No bo tutaj nie mamy pól do zaznaczania większej liczby kontaktów jak w przypadku Google'a, nie? Więc to musimy trzymać Ctrl, żeby zaznaczyć, nie? Więcej kontaktów, albo Shift. I wtedy klikasz i zaznaczasz więcej, nie? O. I co z takim kontaktem tu możesz zrobić? To masz opcję utworzenia nowego, tu sobie utworzysz, wprowadzasz dane i zapisujesz. Tu masz menu. Dalej mamy importuj kontakty, możesz sobie zaimportować z plików vCard oraz przepisać do grupy ten plik. Tutaj grupy nie mam żadnych, no spróbujemy zobaczyć, jak to wygląda, ale to za chwilkę. Tutaj jest obsługiwany wyłącznie plik vCard, VCF. Dalej mamy eksportuj, czyli tu mamy opcję eksportowania do pliku vCard.
Tylko tu CSV jest nieobsługiwany. Scal powielone kontakty, czyli właśnie ta opcja właśnie usuwa to zjawisko double contact, czyli ten sam numer, ale na przykład inna nazwa. Albo na przykład ta sama nazwa, a inny numer, nie? Żeby nie było czegoś, ale generalnie to jest ten sam numer, ale inna nazwa. Żeby nie było podwójnych kontaktów w telefonie. To możesz, to jest, powielone kontakty zostaną scalone i zsynchronizowane z twoimi urządzeniami Huawei. Nie można cofnąć tej operacji. No. Dalej mamy wybierz wszystko, to jest po prostu zaznaczanie wszystkiego, nie? I możesz sobie tutaj działać na tych kontaktach to samo, nie? No i tutaj mamy jeszcze, tego musimy odznaczyć wszystko. I zaznaczymy jedną, to mamy opcję edycji, możesz wprowadzić zmiany, nie? I sobie dodamy właśnie go do grupy jakiejś. Tylko gdzie tu jest, dodaj pole? Chyba tu czekajcie. Adres, komunikator, pseudonim, data oraz dodanie do grupy, no. I tutaj grupy, utwórz nową grupę. No dobra, ale jak utworzyć grupę? Aha, to jest zakładka grupy. Dobra, to wychodzimy z tych kontaktów edycji. I tu jest plusik. I tu dodamy znowu, nazwiemy testowa. Tak jak w przypadku Google było. Albo test Huawei. O, tak nazwiemy po prostu. Żeby się nie pomieszały z Googlami, nie? Bo mamy już na grupę, która się nazywa test, ale na koncie Google. Dlatego wpisałem inną. I dobra, teraz możemy sobie dodać. Edycja, dodajemy do grupy, dodajemy pole, dodaj do grupy i wybieramy test Huawei. I OK. I zobaczcie, jak to wygląda, nie? Aha, odrzucenie. Zapisz, no bo trzeba zapisać zmiany oczywiście, żeby... O, i teraz możemy przejść. I jesteśmy w grupie test Huawei, nie? I mamy aktywne usługi, dodany numer, nie? To jest gwiazdka 101 płotek, to jest po prostu gwiazdka 101, przepraszam. Taki ogólnodostępny w internecie numer do sprawdzenia aktywnych usług U plusa. Także to są numery ogólnojawne i ogólnodostępne dla każdego, więc one mogą być pokazane. Tylko sobie akceptuję cookiesy, żeby mi się tutaj nie robiły błędy żadne, nie? No i tutaj to chyba wszystko. To jest jeszcze opcja usunięcia, nie? Kontaktu. Możesz sobie usunąć wybrany kontakt z tego poziomu. I wylogować się z konta.
Nie, ustawienia konta, problemy, sugestie polecane, pobieranie danych. Ty możesz sobie tutaj jeszcze pobrać wszystkie dane z konta Huawei. Nie, no. I się wylogować, nie? No i to byłoby tyle, więc w przypadku Huawei'a jest mniej opcji, a jeszcze wyszukiwarka tu jest, nie? W przypadku Huawei'a mi się wydaje, a i ostatnio usunięte, czyli kosz, tutaj na dole jest, on troszkę jest ukryty. Nie, jak widzicie, to mamy kosz. Możemy sobie ten kosz opróżnić, przywrócić wszystko albo opróżnić kosz, nie? Ja tak zrobię. O, i już powinno być opróżnione. Kosz powinien być pusty. No. Aha, czekajcie, bo to wybrany kontakt. To muszę zaznaczyć wszystko. Wyczyść wszystko, tak, tu. O, i teraz mi się opróżni kosz, dobra. No i wszystko. Jesteśmy. Mamy kosz wyczyszczony. Dobra, no to byłoby tyle, jeśli chodzi o Huawei'a. Jeszcze wam pokażę, tak jak w przypadku Google'a robiłem na telefonie Huawei, jak wyglądają grupy w przypadku konta Huawei, nie? Także widzimy się na telefonie. No, za chwilkę przełączę tylko nagrywanie na telefon i widzimy się za chwilę w Huawei Mate 10 Lite. Jestem z wami na telefonie Huawei i żeby wejść na grupy w koncie kontaktów na koncie Google Huawei, to otwieramy kontakty, zakładkę grupy i tu powinieneś mieć zakładki teraz grupy w telefon i grupy w Google. Grupy w telefon to są właśnie kontakty pogrupowane na koncie Huawei, tylko że to się tak nazywa w przypadku tego Mate'a 10 Lite, tak jest, że to w telefon, bo tu jest jeden podział, czyli nie jest podzielone oddzielnie telefon to pamięć lokalna bez synchronizacji i konto Huawei, tylko jest od razu jedna pozycja, telefon synchronizowany jest z Huawei'em, nie? A tylko Google jest osobno, dlatego jest kontakty, grupy w telefon, się to tak nazywa, nie? I to mamy właśnie pogrupowane kontakty na koncie Huawei. I tu sobie możesz dodać jeszcze, nie? Członków z tego poziomu zaznaczyć i sobie dodać do grupy, nie? A jeżeli chciałbyś utworzyć nową grupę, to robisz to z poziomu wszystkich kontaktów Tylko że wchodzisz na konto. No nie, ogólnie wszystkich kontaktów, to nie ma znaczenia, nie? Czy dany kontakt jest na koncie Google, jak masz jeszcze Huawei z Googlem, czy na koncie Huawei. Bo to nie ma kompletnie znaczenia, bo to się te chmury synchronizują razem. Bo to jest tak już zrobione, że to fajnie jest tak zrobione, że możesz sobie wybrać tak, niezależnie od konta. <clears throat> I tu sobie możesz, klikając tyk, edytuj i tu sobie możesz dodać albo do grupy na telefon, czyli właśnie Huawei'ową, grupę na koncie Huawei, albo właśnie na Google, nie? I tak przepisać. Nieważne, czy ten kontakt jest zapisany na koncie Google, czy na koncie Huawei, bo to możesz tak sobie grupować, nie? Przepraszam, czy jakiś trzask był, nie? No, bo klasłem dłonie. Dobra, i to tak to wygląda tutaj, nie? Więc będę się z wami żegnał. Do zobaczenia z tej strony Dawid Ćwikła. Do zobaczenia. Cześć.